Hej, kto wie, ten wie, ostatnio w skokach nie za bardzo nam idzie, także może to znak, że pora na chwilę świeżości. Pewnego randomowego wakacyjnego dnia Julka uznała, ej, a co jakby pojechać nową dyscyplinę już we wrześniu i to na poziomie mistrzowskim. Oczywiście nie mam do tego żadnych przyrządów, więc to jest moja flaga DIY i idziemy straszyć tym konia pierwszy raz w jego życiu. Zdecydowałam się na working, ponieważ uważam, że dla konia, który nie ma z tym nic wspólnego, jest to fajne doświadczenie, jeśli chodzi o jego psychikę, doświadczenie dużo nowych rzeczy, dużo nowych przedmiotów. Poza tym dużo elementów to jest po prostu wszechstronne wyszkolenie konia, jak zrobienie dwóch równych wolt, czy przeskoczenie małej przeszkody. Dodatkowym utrudnieniem w naszym przypadku jest to, że zawody, których się podjęłam, odbywają się bez ogłowia. Queen wykazała się dużą odwagą i była zaciekawiona, ale nie wystraszona, więc tak naprawdę od razu zaczęłam wymachiwać flagą. Przy okazji Queenka dostała trochę słodyczy i mogłam sobie pozwolić na takie stanie z nią, a ona była w miarę zrelaksowana. Wiecie, że przygotowywałam się na galopowanie z flagą przez miesiąc, a na koniec dowiedziałam się, że w moim programie flagi nie będzie? Ale było warto, przynajmniej było z tym dużo zabawy. Na początku pracy flaga znajdowała się obok niej, jednak gdy flaga miała ją dotknąć, rozpoczęły się takie mini konflikty między nami, także zwolniłam, wzięłam to trochę na zbyt pewniaka, że to będzie dobre, a jednak okazało się, że jest to dla niej trudne. Także po chwili jakiegoś oswojenia, że ta flaga stoi obok, że jest oparta gdzieś tam rączką, doszliśmy do tego, że mogę ją dotknąć na grzbiecie i to był koniec na tamten dzień i to był nasz drugi dzień z flagą. A tu ciekawostka i taka miła odskocznia. Do workingu przygotowywaliśmy się także robiąc różne sztuczki, w tym w kłusie. Miesiąc przed startem zdecydowałam się postawić mój pierwszy tor przeszkód w Working Equitation. Mamy tutaj slalom, to jest imitacja mostku, czyli koń chodzi po różnych dziwnych materiałach. Tam mamy side pass, tutaj mamy przełożenie miarki, która była oczywiście przełożeniem kubka w wersji bardzo prowizorycznej. Tutaj jest moja flaga, a tam jest bramka, którą robiłam pierwszy raz w życiu tamtego dnia. Tak, Queenka bardzo zestresowała się, gdy pierwszy raz weszła na halę i zobaczyła, co ta matka dzisiaj odwaliła i wymyśliła. Postanowiłam na początku pokazać jej te nowości z ziemi, tak żeby mogła się z nimi na spokojnie oswoić. Jako koń skokowy ciężko jest przekonać ją, żeby jakieś takie dziwne obiekty nie próbowała przeskakiwać, a że tego dnia akurat ma je dotknąć. Także każda próba kontaktu, nawet noskiem, jest nagradzana przeze mnie smaczkiem. Nagradzam każdą próbę, gdyż to nie jest naturalne dla konia, żeby nowe elementy były dla niego takie ciekawe. Zdecydowanie częściej konie, szczególnie właśnie te dzikie, będą nowe elementy obchodzić szerokim łukiem. Także my jako jeźdźcy wprowadzamy w konie ten stan ciekawości, zachęcamy je do tego, żeby te nowe elementy nie były straszne, a były ciekawe. Tak żeby koń próbował naprawdę różnych rzeczy i dawał nam różne opcje z tym przedmiotem, deptał, wąchał, podgryzał, po prostu żeby eksplorował. Flaga dotykała Queen tak około 5-7 razy od tamtego filmiku, w którym była przerażona.
I w tym momencie możecie zobaczyć jej spokój, memłanie. Trochę jest i spokojna, co ja dzisiaj z tą flagą wymyślę, ale ja na przykład nie muszę jej trzymać, ponieważ wiem, że ona nie zacznie uciekać szalonym galopem. I dzisiaj postanowiłam jeszcze mocniej wymachiwać tą flagą i to było też dla niej ciężkie, też coś nowego, bo flaga, jakby nie patrzeć, rozłożyła się, zawisła na niej i Queen bardzo dzielnie to znosiła, wiedząc, że ja chcę, żeby ona w tym momencie stała i nie uciekała. Te parę sesji z flagą, które wspominałam, że były, ale nie były nagrane, prosiłam ją i o stanie z flagą, ale też o ruch z flagą, czyli lonżowałam ją, a drugą ręką nakładałam flagę na jej grzbiet i ona była proszona o niezmienny chód stępem czy kłusem. Dopiero po przygotowaniu z ziemi zdecydowałam się wsiąść na nią, pokazać jej, jak właśnie ta flaga jest noszona na jej grzbiecie. Przeszła grzecznie przez materac, który jest dla koni szczególnie niekomfortowy, ponieważ jest po prostu bardzo miękki i niestabilny. Przeszła też przez foliki, było to jej pierwsze podejście w życiu, tego nie sprawdzaliśmy z ziemi. Więc doszło do jakiegoś tam zakręcenia się, no ale podjęliśmy drugą próbę. Za nowe elementy, bądź trudne w moim czy jej mniemaniu, dostaję nagrodę z siodła, jednak to nie jest takie częste jak podczas pracy z ziemi. Zmierzamy teraz pewnym krokiem do tej flagi. I to był nasz pierwszy raz w moim życiu, kiedy pozwoliłam tej fladze zafalować, puściłam Queen w kłus. Generalnie to wydarzyło się bardzo dużo nowych rzeczy naraz, ponieważ ta flaga wcześniej ją albo tylko dotykała, albo ona musiała z nią stępować. Generalnie nie siedziałam na niej. Także to, co tutaj się wydarzyło, może wygląda jak coś prostego, ale zdecydowanie jest to krok milowy w naszej pracy. Odkładanie też jest ciężkie, ponieważ ja jestem w niekomfortowej dla mnie pozycji, gdzie zwisam koniowi z jednej strony. Jakby się wystraszył, to mogłoby być ciężko. A poza tym, jako że to jest bardzo prowizoryczne, Queen ta flaga powiewa na nogach, a jak widzicie, w ogóle jej to nie wzruszyło. Tutaj widzicie moje pierwsze próby podejścia do bramki. Ja nie ukrywam, ja zrobiłam to znowu tak na pewniaka, nie próbując tego nigdy wcześniej. Macie moją pierwszą próbę w życiu nagraną na kamerze. Widziałam parę razy w internecie, jak ludzie to robią i spróbowałam to mniej więcej odtworzyć, chociaż nie ukrywam, że było to trochę nieudolne. Później, jak dokładnie to robić krok po kroku, pokazała mi Kinga, która właśnie teraz nagrywa Wam ten film. A ja w pierwszej próbie właśnie coś tam sobie potworzyłam, próbowałam. Queenka trochę się speszyła, więc zaczęła cofać, kręcić się. Myślę, że na zawodach nie dostałabym za to za dużo punktów. Jednak jeśli patrzeć na pozytywy, to otworzyłam bramkę, przeszłam przez nią i ją zamknęłam. Także sam zamysł ćwiczenia został wykonany niekoniecznie w idealnym stylu. Na koniec tego treningu postanowiłam, że resztę jazdy będę jeździć z flagą, tak żeby ta flaga była totalnie naturalna dla Queen. Jak już się znajdziemy na zawodach, nie była jakimś zaskoczeniem, dzięki czemu mogłam przetestować ją w trzech chodach, pogalopować, porobić kółka. Nosiłam tą flagę, machałam nią na wszystkie strony i ogólnie to bardzo męczyłam Queen tą flagą. Parę dni po tej jeździe dowiedziałam się szczegółowo, czego mogę spodziewać się na moich torach. Także od tego dnia zaczęłam ćwiczyć dużo side passu, parę razy w tygodniu po parę minut. Towarzyszył nam ten side pass non-stop. Parę dni przed zawodami codziennie rypałyśmy bramkę, także mieć pewność, że ona wyjdzie i moja technika i ciekawość Queen do memłania w sznurka jednak nas nie pokona.
Miały być ósemki, miały być 3 kółka, więc razem z Queenką próbowałyśmy zrobić to jak najszybciej, tak żeby w speedzie jednak nadrobić trochę punktów. Ważne było dla mnie, żeby cordeo nie pozbawiło nas tej umiejętności, że ja galopuję w jednej sekundzie, a w drugiej stoję i jestem nieruchoma. Do tego dla pewności i siebie, i Queen przejechałyśmy na partyjce dzień wcześniej, dzięki czemu mogłyśmy przećwiczyć przeszkody, które mogły okazać się dla Queen problematyczne właśnie tego pierwszego dnia. Z tego miejsca bardzo pozdrawiam zawodników, którzy chcieli mi pomóc i na przykład tłumaczyli, jak daną rzecz zrobić, pokazywali mi, jak daną rzecz zrobić, albo nawet oferowali, że Queen może pójść za ich koniem, jeśli się obawia, i taka pomoc drugiego konia po prostu wesprze ją psychicznie. Na początku, jak Queen zobaczyła byka, była trochę nastroszona, pofurkała trochę i podyszała, ale tak naprawdę po paru podejściach mogłyśmy już wziąć tyczkę w rękę i próbować nabijać kółko. Przypominam, że Queenka nie jest aż tak prostym koniem, jak się wydaje, dlatego wszyscy mają cordeo, a ja jednak zdecydowałam się mieć ten kantar tak, żeby w razie czego móc ją zatrzymać tak awaryjnie za jedną wodzę i nie mieć na sumieniu siebie, czy w ogóle innych jeźdźców i inne konie. Dopiero gdy miałam praktycznie gwarancję, że nie zrobię krzywdy wszystkim dookoła, właśnie szczególnie obcym osobom i obcym koniom, wtedy zdecydowałam się zdjąć kantar i jeszcze raz wszystkie rzeczy przetrenować sobie na samym cordeo. Przetrenowałyśmy jeszcze side pass, przetrenowałyśmy bramkę, przetrenowałyśmy mostek w kłusie, porobiliśmy dużo rzeczy, których nie nagrałyśmy, ale zobaczycie to już niedługo, ponieważ już za tydzień wrzucam Wam film z moich pierwszych startów w tej dyscyplinie. Także do zobaczenia i pa pa!